Henryk Sienkiewicz urodził się w 1846 roku w Woli Okrzejskiej na Podlasiu, a zmarł w 1916 roku w Vevey w Szwajcarii. Był pisarzem i publicystą. Pozostawił po sobie bardzo różnorodną spuściznę literacką. Nowele, na przykład Janko Muzykant, Latarnik, Sachem, powieści historyczne, m.in. Krzyżacy, trylogia, obyczajowe, Rodzina Połanieckich oraz podróżniczo-przygodową, napisaną dla dzieci W pustyni i w puszczy. Pisarz bardzo dużo podróżował, zbierając materiały do późniejszych prac. 2 lata spędził z przyjaciółmi i słynną polską aktorką Heleną Modrzejewską w Kalifornii. Już za życia był twórcą lubianym i cenionym przez społeczeństwo polskie. Na jubileusz 25-lecia pracy pisarskiej w dowód uznania otrzymał od swych rodaków majątek i dworek w Oblęgorku w województwie świętokrzyskim niedaleko Kielc. Największym osiągnięciem pisarza było otrzymanie w 1905 roku Nagrody Nobla za całokształt twórczości. Kolejne pokolenia Polaków najbardziej cenią sobie trylogię Ogniem i mieczem, Potop, Pan Wołodyjowski, czyli powieści historyczne, w których autor sławi bohaterstwo i patriotyzm dawnych polskich rycerzy, oraz Quo Vadis, w której przedstawił obraz życia pierwszych chrześcijan w starożytnym Rzymie za panowania Nerona.